Hejka, tu Ziemniak, a dziś jest ze mną...
Raquo. Yo.
Cześć. Cześć. I dziś jest odcinek u mnie, u T V Ziemniak, tak, u mnie. I dziś co będziemy robić? Dalej grać w Skyblocka, Minecrafta, oczywiście to się nikomu nie znudziło. Um,
Ej, ja tu kopię. Nie rób.
dobrze, co dzisiaj robimy? Ja, ja, ja trochę pokopałem kobla.
Właśnie, nie wiem. Farmy jest sens robić? Jak na przykład sobie...
Tak. Tak.
Możemy zrobić.
Tak.
A moby są włączone?
Dobrze. To dobra, to w dzisiejszym odcinku ty, ty rozkładasz ten kobel, poszerzasz ten nasz, ten... Tak, są włączone, poszerzasz nasz, nasze terytorium, a ja będę kopać.
No to fascynująco.
Nie powinno być... Nie! Woda! Fuck, fuck. Nie! Pożycz jednego kobla.
Nie.
Bo cię zepnę. Dobra. O, o mało co bym znowu nie zrobił chyba obsydianu.
<laughs> To super. Nie rób tym razem.
O, ja mam dzisiaj pomysł, że zrobimy e, ulepszoną wersję kobiarki dla dwóch.
Lol, czemu ten nie leci, jak ty go kopiesz?
Co?
Zobacz, gdzie ja stoję. Ten kobel do mnie leci.
Hmm. Lubi cię. Leci na ciebie.
Lol. Arek!
Ile masz jeszcze?
Siedem. No, ty!
Sarkazm.
G G.
W P. Ma... Masz!
Dziękuję. No nie, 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 nie. <laughs>
Lawa.
Ej, mam fajną miniaturkę.
No to, no to mi ją podeślesz.
Nie wiem. Może tak.
Mm, chwila, coś, coś mi na tesie. Weź idź! Ja mam, ja mam poważną sprawę, znaczy się kilof.
Wow, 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 wow.
Nasiona.
Nasionko. Czekaj, zasadzę teraz. Co ja mogę zasadzić? Kurde, dirta nie ma. A nie. Ale od nowa?
Nie. Dobra, już jesteśmy po przerwie. I um, mm, mm. No, Raquo buduje jakieś, jakieś dziwne przyrządy do badania chleba. A ja może zrobię drugą skrzynkę i przenoszę nasze itemy w bezpieczniejsze miejsce, bo jakby nam tu creeper wybuchł, nie było zbyt ciekawe.
Chyba ty.
Hmm, mam dwa piasku, dwa klocki. Co?
Znowu klawiatura mi się zbagowała.
Sekup lepszo.
Wiem.
Um, no. Ja tu trochę nakopię tego, tego kobla i zrobię lepszą kobiarkę.
Kobia.
Na kobie... No, no tak. Na, na dwie osoby.
No kobia. Nie, nie!
Kto nie?
Postaw to tu.
<laughs> Co ty myślałeś?
Crafting.
E, gdzie jest mój kilowy?
O Boże.
Co Boż? Eee, kobel, kobel, kobel.
Wczoraj mi się skończyła żelazna motyka.
Ale <laughs> gdzie?
Eee, na serwerze.
Minecraft kropka p l.
Tak, bo była cofka, nie? I robiłem magazyn, zajęło mi to pięć godzin i wszystko cofnęło.
No wiem, ja budowałem wtedy mechanizm z tą loterią. Mi też cofnęło, bo...
Żyłem magazyn.
Bo coś się stało i... Ale to nie jest wina nasza. Naprawdę, tylko...
No nie. Oj.
No. Zapraszam serdecznie na serwer minecraft kropka p l. Suby, suby.
Za reklamę.
Tam będę nagrywać w przyszłości, tylko na razie mi się nie chciało. Trzeba, ej, przeniesiesz, przeniesiesz ten, ten, to źródełko tutaj?
Gdzie?
Tutaj.
Tutaj?
Tak, bo tam będzie kobiarka.
O. Czekaj. No co ja robię? Co ja tutaj robię?
Myślę, że...
Eee, łe, łe, łe. O!
Co to był za dźwięk? Po co ci? Aha.
Daj mi wiadro.
Zaraz będzie noc.
Dobrze.
Łap, łapaj dirta.
Po co?
Nie wiem. Dobra.
Dobra, to ja już farmę skończyłem. Co teraz robić? Ui!
Kopać kobla.
Arek!
Co?
Nic.
Gówno. Wiesz co, możesz dać mi kobla yy, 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 trzy sztuki.
Raz, dwa, trzy.
Dziękuję, ziemniaczku.
Proszę cię. Gdzie jedzenie? Miałeś robić tą farmę i gdzie są moje pieniążki? Znaczy, no, jedzenie.
No, chyba musi się zrobić jedzenie najpierw, nie? Urosną. O, zobacz.
Najpierw masz zrobić, a potem <laughs> mają rosnąć.
No tak, już jest prawie. Chociaż, o, czekaj. U, użyję sobie mączkę kostną.
Mocze.
Mączka kostna.
Ej, zrób łopatę i, i zbierz śnieżki.
Tak. Co?
Zrób łopatę i zbierz śnieżki.
E, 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 tu. Dobra, to później ci podeślę tą miniaturę. Jest naprawdę spoko.
Spoczko.
Po co to zniszczyłeś?
No, suń się, bo ci podkopię. Tu nie ma bukita, więc... Bukit. Śmieszna rzecz. Bukit. Weź, idź i idź. No. <clears throat>
<laughs> Patrz to, patrz to.
Patrz, patrz, patrz tot.
Patrz to. Patrz to. Ui! <laughs> No, umiem latać.
Też się cieszę. Em. Giń. Albo odejdź.
Dobrze. Dalej rośnij. Będę cały odcinek na Optifine patrzył się na to.
Ja też się cieszę.
Co można jeszcze zrobić? Zasadzić drzewa. Uh, uh, uh,
Ale radość. Twoich ust. Ale... Dobra.
uh. Arek!
Y, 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 y.
Co? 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 Ten Raquo, nie wiem. Wolność wyboru. Czy naprawdę to zmarnowałeś na to?
No co?
No.
O ty!
Typie.
Nasiona to trzymam. No i nasiona poszły w...
Jakie nasiona?
No.
Dlaczego?
Do dyni.
D- dni to ten... To wyczaruj. Jak do dni to możesz wy, wy, wyczarować.
Nie no, żartuję, nic nie było. Ała.
Tak się... Tak się domyślałem.
Arek!
Słucham.
Pamiętajcie, ziemniak to Arek.
To jest takie suche. Naj, najsuszsze. Boż.
Najmniej mokre. Oddawaj dirta.
Nie, bo zaraz umrę, a ja mam tu wiaderko.
Wiadero. Ja...
Czekaj. No.
Oj.
Szybko. Woda. <laughs> Serio.
Kur.
Patrz.
Dobra, czekaj, ja tu sobie teraz wykopię.
Patrz, jak to świetnie działa.
Daj go! Zejdź.
<laughs>
Do jednego hita ci wziąłem.
Bo nie miałem itemsów.
O.
A oddaj mi mój killer. Kill mi odda.
Spoko masz.
Dzięki, siostro.
Chcesz stracić taki piękny kilof? Ej! <laughs> Prawie wpadł do lawy.
No, daj mi jednego kloca. Boż. No, idź. Nie. <laughs>
Nie, nie spuszczaj.
Haha. Co tutaj robisz?
Nie. No ja!
<laughs> Ja zrobiłem ci z powrotem. Dobra, wpływaj sobie. Mm. Paty, patyczaki. Winatuska.
No co ty robisz? No!
Posadź tutaj.
Nie mam.
Masz.
Masz, masz trochę kobla? Bo ja muszę zrobić ten z drugiej strony, żebyśmy się nie, kłóci, nie kłócili.
Kurde, czemu ty to zepsułeś?
Co?
No tutaj.
Nie wiem, zepsułeś.
Mam kobla.
Dzięki. Pabel.
Wow.
Jak ci idzie kopanie kobla na... Boże, chciałem powiedzieć klocku na, sky, na skyblocku.
Ziemniaczka dusi kloc.
<laughs> Co?
Ciśnie się kloc.
Padło ci dzisiaj na mózg.
Nie, po prostu nowy komp, wiesz. Takie sprawy.
Też się cieszę. O! Właśnie to chciałem. Co tutaj robisz?
Nic.
Szczere do jasności. Ale mamy farta, że nam się mopki nie spełnią.
Kurde!
Słucham.
Spadła sadzonka chyba. Szkoda, że moby się nie spełnią.
No chyba się spełnią.
O.
Nie! Co ja zrobiłem? Boże! Wiaderko!
<laughs>
Nie! Co ja zrobiłem?
G G. Nie mamy wiadra.
Jest... Na serio?
No.
To wykop trochę kobla, to ci zrobię wiadro. Czekaj, czekaj, no! Nie wiem, czemu ja się odradzam.
Co się tepasz?
No czekaj, zrobię wiader wiadero.
Z czego? Z kobla?
Cheating, impressing. No!
Jest!
Za dużo wiaderek.
Uuu, ale knockback.
Ej, no czemu tam co, ciągle ten? Zobacz, no. Kurde, co kutafon.
Co jest? <laughs>
<laughs> Czemu tutaj ciągle to, to znika? Weź tutaj to postaw.
Masz trochę kobla?
Oj, spadłem.
Ma, masz kobla?
W skrzynce jest chyba.
Nie, nie, a nie jest.
Arek!
To zrobię dwa, dwa kilofy dla ciebie jeszcze.
Czemu jesteś na G M-ie?
Co?
Czemu jesteś na game modzie?
Jestem na game modzie. Zobacz sobie w odcinku, co zrobiłem.
Dlaczego się walnąć mogę?
<laughs> Głupi jesteś. Dobra, w następnym odcinku zrobimy jakiś chyba koloseum do walki, kurde.
O, możesz już.
Kurde. Ej, nie świarta, no serio.
Już może. Suń się. Ej, właśnie, zróbmy na Skyblocku Koloseum.
Dobrze. No i będziemy się bić.
No. Odejdziemy trochę od tematu, ale co tam?
Jakiego tematu? Tu w ogóle nawet nie ma tematu.
Jest temat.
Kop kobla ca, całą noc i dzień.
Ej, no właśnie, zrobiliśmy coś oprócz tego, oprócz farmy i, i tego. I kopania kobla.
No, yy...
Eee, nie.
No, no nie.
Po co się tepasz? Trudno.
No spadłem.
Sków.
Nie chcę tysiąc razy sobie spełnić.
Spadniesz jeszcze raz.
Masz wiaderko.
Spadło.
Gdzie ty jesteś?
Ja dedłem.
A miałeś wiaderko? Nie wiem, mama cię nie kocha, kurde.
Kurde.
Zabiję gnoja, kurna mać.
Ziemniak to Arek.
Mama cię nie kocha.
Zobacz, drzewo wyrosło. Ciesz się tym.
Umiesz się szybko tepać?
Nie.
Gdzie jest mój majne kilofe?
Kurde. Krytyczne obrażenie.
Mama ci niko. <laughs> Zablokowałem się.
No, widzę właśnie.
No idź mi stąd!
Ej, kutafonie.
Kutawo. Co ty wymyślasz? Dobra. Nie! Dirt!
No goda masz.
Patrz. Wszystko działa jak, jak natura chciała.
Bam.
Masz wiaderko.
Które spadło.
To
No! Jest! Uratowałem się. Oj, nie. Oj tak. Mam drewno. Drewno. Woohoo!
A, to drugą stroną.
Woohoo!
O, mój kilo.
O kurde!
No nie! Ty jesteś głupi.
Zajebiście, no! Stracę drewno! Drewno! Nie. Ile trwa ten odcinek?
Eee, dwadzieścia jeden minut.
O Boże, i nic nie zrobiliśmy.
Dobra, w tym odcinku już się pożegnamy. Eee, wytniemy głupie momenty, gdy, gdy spadamy, więc nara i
Kur... Czemu wytniemy?
cześć.
Siema!